No, wołaj kotka. Wołaj kotka. Oj, Maruśka, Maruśka. Chodź tutaj. Zostaw to. Pokaż, jak wygląda kotek, który ma potrzeby seksualne. <laughs> Tak wygląda. <laughs> O Jezu, jaka zdziwiona. <laughs> Nie wierzę. Mam na nią patent. Włączam odkurzacz i jest cisza. <laughs> Jaki grzeczny kotek. <laughs> I co? Zmarszyłaś się, co? <laughs> Nie, nawet nie wychodzę. Nawet mi się z domu nie chce wychodzić, jest taka parówa. A teraz uwaga, zderzenie z rzeczywistością. Wjeżdżam na Marsa. Caliente. Dobra, przydałoby się coś zjeść, kurwa, idę do Chinola. Na kurczaka w mango. <laughs> Rudy blondy. Książki się czyta na tarasie, a co? Żeby się odchamić. Trzeba trochę pobudzić wyobraźnię. Ach, właśnie, książka robi to najlepiej podobno. Chociaż się tak już ma wyobraźnię, tak. <laughs> Że nie wiem, czy ma ktoś podobno. Ty. Pokażemy im, jak się tańczy, mordo. <laughs> Tak ci kurwa tańczy. Ale ją zdjęło ostro. Daj spokój, kurwa, wstyd przynosić rodzinie. <laughs> Wyje w niebogłosy, żeby kotka tutaj nawołać do wspólnej kopulacji, <laughs> kurwa. To nie jest tak, mordo. Trzeba sobie partnera złapać na ulicy i do domu, do domu przyprowadzić, tak, tu do tego miejsca, a nie. No właśnie. A nie, że ona myśli, że sobie powyje w oknie, to że kotek przyjdzie tu, kurwa, ją wyruchać. No. <laughs> To nie jest takie łatwe. Uwierz mi, kurwa, znam się na tym. Dobra, jak coś to wróciłem, a mówiłem wam, że kanał będzie nowy. <laughs> Będzie. Przepraszam, będzie nowy kanał, właśnie idę zapalić sobie, tak. Idziemy zapalić, Maruś? Chodź, idziemy, jarniemy może, co? Sotka.
Ja to tam już się przyzwyczaiłem. Nie wiem, czy mi pindola nie widać, nie, chyba nie. Patelnia jest, kurwa, mordo, jest lampa jak chuj. Tragedia jest, kurwa, jest tak. Ciężko jest lekko żyć. Kurwa. Ja pierdolę, w niedzielę się urodziłem, kurwa, jest mi ciężko. Bez kitu. Ojej, kiedyś poznałem takiego Tomka. Takiego, kurwa, no taki zajebisty chłopak. Dawno temu, bez kitu. Mega biegacz. Bardzo, bardzo elegancki chłopak z klasą. Mega inteligentny. Nieliczny procent. Kilku takich spotkałem w życiu. Od takich brałem przykład, bez kitu. Mogą sobie tam myśleć, co chcą wszyscy ci, <laughs> którzy, którzy się wydaje, że mnie znają. <laughs> Ale powiem wam tak. Zawsze, zawsze tu była największa siła, nie tutaj. Tutaj to jest, to jest tylko na pokaz. Ale można też to połączyć świetnie w całość. Tak właśnie. <laughs> Miłego dnia życzę. No, a teraz rurka. Rura. Rureczka. To służy mi tylko do jednego. Do picia. Bo jak wiadomo, przez słomkę pije się szybciej, pije się więcej.